Słuchajcie, lecę jak głupi, bo wreszcie 2 tygodnie jeżdżenia leży zrzut. Nie wiem, co to jest, ale leży zrzut. Tak, żem leciał, ja pierdzielę. Jak głupi. Jest zrzut, nie wierzę. W końcu tyle ozimien, co ja objeździłem. Ja pierdzielę. Co to jest? O, świeżynka, świeżynka. Na pewno. Kurde, nic dużego. Ale jest. Pierwszy świeży. Kurde, żebym nie pokazał <laughs> tutaj. Co to jest, zanim podniosę? Raz, dwa, trzy. 12-stak koronny. Słuchajcie. Piękny, piękny tu jest teren. Bagno takie, że się nie przejdzie. Słońce mnie razi, bo może jeszcze drugiego wypatrzę. Chwila, zdjęcie jakieś fajne trzeba zrobić. O, żeby na miniaturkę coś było, czy coś. Dobra. Podnosimy. Nie leży tu długo. Nie leży tu długo. <laughs> Wreszcie, ja pierdzielę. Tyle czasu. Ej, on jest... Nie no, od słońca raczej. Raczej od słońca. Pięknie. Nigdy żem tu jeszcze zrzuta nie trafił. A tyle razy żem łaził. A nie, ostatnio znalazłem tu takiego ogryzka. Ale to nawet nie wstawiałem, szczerze mówiąc, bo to wstyd takie coś wstawiać. No jest. O, zapomniałem. A, trzeba powąchać, pierwsza świeża. No nie jest jakiś wielki, ale jest zadowalający, że tak powiem. Super. Oblecę tu jeszcze, kurde, trochę, bo może gdzieś coś leży jeszcze. <laughs> Ja pierdzielę. A czułem, żeby tu przyjechać. Tatę ciągłem, ale nie chciał jechać. To teraz żem mu pokazał. Dobra. Lecimy dalej. Trochę wam tu jeszcze powrzucam jakichś ogryzków, co żem poznajdywał ostatnio. No i co? Rozpoczynamy sezon dosyć późno, bo 5 marca. No ale lecimy dalej. Teraz się rozwiązał worek.